Witamy się z trasy. Po podjęciu decyzji ruszamy w stronę Taranaki National Park.
Taranaki. Decyzje nie były łatwe.
Nie był łatwy, ale jednak rozsądek przemówił.
Natura zwyciężyła.
Natura, ale też no, rozsądek i logistyka, bo jednak jadąc trzysta ponad kilometrów w stronę tej miejscowości o najdłuższej nazwie,
Podobno osiemdziesiąt pięć liter tam jest znaków.
podobno, musielibyśmy później wracać kolejne trzysta, więc sześćset kilometrów.
Ale może jeszcze, może jeszcze jakieś po drodze, jakieś może.
No tak, bo przecież będziemy wracać do Wellington, to
Będziemy krążyć po laptopa, w tą i we w tą jeździć pewnie jeszcze, więc a nuż może coś się wydarzy. Nie mówimy nie.
plan na najbliższy dzień to właśnie okolica Egmont. Pochodzimy, popatrzymy na kolejne góry.
Akurat charakterystyczna góra, bo jest dość tak e, daleko, daleko, w sensie jedziemy, no bo prawie trzysta kilometrów robimy. Jedziemy na zachód i w sumie jest cudowny krajobraz za sprawą w sumie góry, można powiedzieć, samotnej góry. Mo-, nie wiem, czy to akurat wykorzystano w filmie, ale chodzi o fakt taki, że jest po prostu pojedyncza góra, szczyt, wulkan, wygasły wulkan chyba, czy aktywny wulkan, aktywny.
To
W tysiąc siedemset któryś mówiłaś.
w pięćdziesiątym piątym, ale musimy sprawdzić, czy to na pewno ostatnia erupcja, bo na jakimś bookswapie znaleźliśmy przewodnik po Nowej Zelandii.
W toalecie. W toalecie był ten bookswap.
W takim publicznym prysznicu przy plaży.
No i właśnie taka charakterystyczna właśnie przez to jest góra, że jest mega płasko w całej, powiedzmy, reszcie okolicy i widać tylko w sumie ten szczyt, jedną stożkową górę, e, więc
Tak, trochę jest porównywana do y, Fidżi.
o, ciekawa na pewno sprawa, jeśli chodzi o krajobraz, tak za sprawą charakterystycznej pojedynczej góry.
W okolicy są hajki krótsze, dłuższe, nawet można wspiąć się na szczyt, co
Zważamy może dwa i pół tysiąca ile? Dwa i pół tysiąca ponad chyba gdzieś tam.
ponad, tak.
E, w kwietniu dopiero śnieg się pojawia, więc jeśli teoretycznie warunki atmosferyczne, śniegowe, okolica i natura będzie wszystko nam sprzyjać, być może byśmy się wybrali w sumie na ten szlak, ale no
Trzeba przemyśleć co do pogody i tak dalej, bo to jednak jest około dziesięć do dwunastu godzin wędrówki podczas jednego dnia.
wyprawa.
No i co? Jedziemy po prostu, jedziemy przed siebie.
Trzeci.
Mamy właśnie, tak jak Dawid wspomniał, ponad trzysta kilometrów do pokonania. Piękne widoczki od deszczu po tęczę i słońce. Przed nami takie farmy wiatrowe.
No, takie dwie, trzy ciekawostki, które wyciągnęliśmy w sumie z muzeum i w sumie tak trochę porównując do Islandii, bo też Nowa Zelandia leży na płytach tektonicznych, tak jak są erupcje na Islandii, e, właśnie częściej e, jakby na, na wyspie, bo idealnie tą wyspę przycina dwie płyty kontynentu przycinają Islandię, to tak tutaj w Nowej Zelandii, co okazuje się, że większość wulkanów jest po prostu jakby poza Nową Zelandią, w sensie pod wodą, tak jak właśnie fajnie było to opisane właśnie w muzeum. I, i właśnie niewiele jakby stosunkowo tych wulkanów w Nowej Zelandii jest, chociaż faktycznie są wciąż jakieś tam aktywne.
Najwięcej trzęsień ziemi jest w Wellington, gdzie one są często, ale są tak mało odczuwalne, że ciężko je zauważyć. Niestety symulacja trzęsienia ziemi, taka, która też jest w muzeum, była aktualnie zamknięta, nie można było skorzystać, więc trochę też smutno nam było, no bo też chcieliśmy tego doświadczyć, jeszcze nie mieliśmy okazji, a taka symulacja, wiadomo, jest na pewno bezpieczna niż takie po prostu prawdziwe trzęsienie.
No bo no, <laughs> niż prawdziwe. No ale właśnie to ciekawe, że tam taki domek był zbudowany i można było właśnie wejść do środka i tam coś tam są instrukcje, jak się reaguje, jak się zachowuje, jak wygląda potencjalne właśnie to trzęsienie ziemi. Więc generalnie chyba samo życie w Nowej Zelandii może i wydaje się sielankowe, trochę życie w raju. Ludzie pogodzili się w Nowej Zelandii, że tam trzęsie. To jest nieodłączny element chyba jakby życia, powiedzmy, powiedzmy praktycznie codziennego, nie? Trzęsienie ziemi.
No i właśnie ta dostępność do morza czy oceanu cały czas gdzieś tam jak mijamy przy plaży czy w różnych miejscach są te miejsca zbiórek na wypadek tsunami.
Więc tsunami.
Tutaj no to jest spora część życia, a jeśli ktoś się interesuje trzęsieniami ziemi, to na pewno wie, że jest taka aplikacja, która pokazuje.
Tak, tak.
Tak,
Ostatnie trzęsienie ziemi, gdzie co jak występuje, chyba taka mapa jest, nie?
i one, tak, no one są tak naprawdę w różnych miejscach na świecie jest tak jakby no każdego dnia jest ich tyle.
Alerty. To, co mówiłaś o tsunami, też jest no szalone, że no właśnie tych miejsc zbiórek jest sporo, z tym trzeba się też jakby zapoznać, tak mi się wydaje, że to jest dość ważne.
No i właśnie nawet jest taka jakieś tabliczki informacyjne, że nie czekać na oficjalne ostrzeżenie, tylko jeśli usłyszymy duży huk, tak, czy właśnie silne trzęsienie ziemi odczujemy, to mamy niezwłocznie kierować się gdzieś na wyższe tereny, nie czekając na oficjalne jakby rozporządzenie, tylko trzeba działać i, i tyle.
Eee, syreny. Przyspieszać jakby sam proces. Jeszcze tylko do tego tsunami, w muzeum było sporo symulacji, pokazywane było chociażby jak Wellington może zostać zalany, ale dla nas brzmi to trochę abstrakcyjnie, trzęsienie ziemi czy tsunami, bo w Kołobrzegu czy w Polsce czegoś takiego praktycznie nie ma. W planie Pack and Save, ale dokładniej, żeby zatankować, bo co się okazuje też taki tip, że jak robicie zakupy w Pack and Save'ie, e, zazwyczaj jeśli stacja benzynowa obok, to są to jakieś supermarket i stacja benzynowa, to robiąc zakupy macie właśnie tam sześć centów zniżki. E, chyba.
Ale tylko na tą stację benzynową, przy której robiliście zakupy. I jesteśmy już po zakupach szybkich, po tankowaniu Wanisława. Dwie godziny nam zostały do celu. Jesteśmy w, przy plaży Kai Iwi. Bardzo ładne widoczki, klify, dużo klifów.
Klify.
Fajna okolica, mimo że wietrznie, więc właśnie nie podronujemy, no ale cóż, ruszamy w dalszą drogę.
W drogę. Dalej. I tak, moi drodzy, tutaj za drzewami, za chmurami widzimy już ten nasz jeden, jedyny szczyt, e, Mount Taranaki, e, tudzież inaczej Egmont. Stosunkowo młody wulkan, e, jakby nie patrzeć, ale w każdym razie no, prezentuje się fantastycznie. Może jeszcze za wiele nie widać, ale myślę, że może bliżej wieczora zrobi się nam pogoda i coś będziemy mogli bardziej podziwiać. Na razie przykryty, okryty chmurami, ale no niezwykła tutaj panorama, cała okolica. I już powoli dojeżdżamy i musimy znaleźć jakiś nocleg. Dojechaliśmy pod Mount Taranaki. E, co ciekawie, ukrywa się tutaj już za chmurami. Jesteśmy praktycznie przy najbliższym parkingu, e, tuż obok Visitor Center. E, i No i czekamy, czekamy na, na widoczki. Dopiero co dojechaliśmy, więc trzeba się zorganizować, zjeść coś. Toalety tutaj są jak najbardziej. Jutro skoczymy do Visitor Center po informacje, po wiedzę. No i myślę, że na wieczór się wyklaruje i będą widoczki. Na to się zapowiada, jak już tutaj jechaliśmy, widzieliśmy e, kawałki szczytu, więc było obiecująco. W każdym razie wygląda to fenomenalnie. Ciekawe miejsce, w ogóle mało ludzi, nie jest tłoczno ku zaskoczeniu. Jak myślałem, że na taki punkt, na takie widoki to będzie znacznie większy, większy tłok, ale jednak sporo mniej ludzi, jak to jak ku zaskoczeniu właśnie jest luz i przestrzeń. Eee, co jeszcze? Jest zimno, bardzo zimno. Wjechaliśmy już dość wysoko na ten parking. W, w nocy jest tutaj zapowiadane cztery stopnie chyba raptem, więc chłodnawo, na szczycie chłodniej jeszcze. <laughs> E, I chyba nie ma śniegu aż tak na tyle na szczycie. Myślałem, że będzie śnieg, ale ten dopiero chyba w kwietniu jednak się pojawia. Ale zobaczymy, jak się odsłoni, to już będzie wszystko jasne i wyklarują się, myślę, że na jutro czy pojutrze plany. No nic, idę pomagam robić papu, kolację i do, do auta, bo chłodno wieje.
Tak, tu się, tu już obiad powstaje w takiej, a nie innej przestrzeni. Co będą dzisiaj? Ziemniory mamy w planie chyba. Jest jakaś marchewka.
Ziemniaki z cebulą.
Ziemniaki z cebulą, czyli tak na bogato.
Będzie na bogato. Po zakupach
Będę. I tak, moi mili, przed wami góra Taranaki. Coś pięknego, dwa tysiące pięćset osiemnaście metrów nad poziomem morza. Idealna pogoda, idealne warunki. W sam raz może nie na spinaczkę na szczyt, może jutro, zobaczymy. Pogoda dopisuje. A teraz ruszamy po prostu na krótki spacer, cztery godziny przed nami. E, wieje, jest zimno, chłodno, ale jak to w górach, jak to tutaj w tym klimacie, musimy sobie jakoś poradzić. Na szczęście mamy czapki, rękawiczki, odzież termiczną, więc wydaje się, zapowiada się wyjątkowo dzisiaj. <laughs> Co o nim powiemy jeszcze? Co powiemy? I co?
powiemy zimno, wieje, ale idziemy.
Idziemy, damy radę. Tylko cztery godziny w sumie mamy jakby do przejścia. Fajny szlak, idziemy w sumie częściowo drogą na szczyt. Eee...
Przetrzemy trochę szlaki, bo jutro prawdopodobnie ruszymy.
Albo podejmiemy się w sumie szczytu, albo zrobimy pętlę dwudziestopięciokilometrową. Zobaczymy, jak to wyjdzie z warunkiem.
Chociaż z kalkulacji wynika, że ta pętla dwudziestopięciokilometrowa nie do...
Zajmie czternaście piętnaście godzin nawet.
Tak, ale nie do końca też się opłaca pod względem widoczków, tym bardziej, że część szlaku zrobimy dzisiaj. No, szczyt jest kuszący.
Wygląda zjawiskowo.
Tym bardziej, że z tego miejsca to podejście jest
Bardzo stromo.
bardzo strome, ale mimo wszystko jest trochę mniej wymagające niż z innej strony i krótsze. No, zobaczymy. Ja <laughs> jeszcze nie jestem tego pewna, ale z drugiej strony trzeba się przełamywać, a później satysfakcja jest ogromna, więc
Zdecydowanie. Myślę, że jest, jest gra warta świeczki, jak to mówią. No ale przede wszystkim chodzi o to, że na szczycie już jest, pojawia się śnieg. Elementy jakby tutaj no, niebezpieczne, trzeba wziąć to pod uwagę i po prostu musimy monitorować pogodę i wtedy decyzję podejmiemy jutro, bo jutro wtedy rano trzeba wstać, a teraz jest dziesiąta i
tak. Właśnie. Plus y, to jest około osiem dziesięć godzin wędrówki, więc zdecydowanie powinniśmy wtedy wyruszyć przed wschodem słońca delikatnie.
godzin. Albo nawet o wschodzie słońca, a nie o godzinie dziesiątej.
Bo dziesięć godzin to na to dziesiąte, jak wyjdziemy o dziesiątej wracamy, to godzina dwudziesta, więc jeszcze luz, ale generalnie jednak wyjść warto po prostu wcześniej. E, więc dzisiaj tak,
Z jednej strony luz, a z drugiej już to słońce zachodzi wcześniej, więc tak.
no i wtedy czołówki, ale jeszcze z góry jak się idzie, to masz ładny zachód słońca wtedy.
No tak.
To też coś za coś, nie? Jak się...
A w sumie zachód słońca jest tam.
Więc akurat mogłabyś podziwiać. Nie brzmi to tak, nie, nie wygląda to tak źle. Czołówki mamy, więc można potem bez problemu sobie wrócić.
<laughs>
Dzikiej zwierzyny tutaj nie ma zagrażającej życiu, <laughs> więc myślę, żebyśmy sobie poradzili. No więc w każdym razie będziemy oceniać warunki na spokojnie, na chłodno. Jak już przytrzemy, zobaczymy część szlaku i zobaczymy, na co pozwoli, bo generalnie na szczycie wieje nawet pięćdziesiąt, sześćdziesiąt, siedemdziesiąt kilometrów na godzinę, więc odczuwalna.
Nie wiem, jakoś też ta y, pogoda w Nowej Zelandii, nie, z jednej strony na Islandii nie jest nam tak zimno, nawet w tym lodowym barze nie <laughs> było tak strasznie przy minus ośmiu, ale jednak wiatr robi swoje i zdecydowanie jest mniej przyjemnie.
No i ta odczuwalna temperatura
No ale zobaczymy. Jeszcze też w sumie mamy w planie y, to jeziorko z takim odbiciem właśnie lustrzanym tej góry, więc y, w najbliższych dniach po prostu piękne widoczki czekają nas wszystkich.
refleksem się zapowiadają. Tak jest. I, no i właśnie tylko jeszcze dwa słowa co do tej odczuwalnej temperatury, przez to, że właśnie wieje mocno ten wiaterek. Tutaj już czuć. Dzisiaj nawet chłodno, bo w samochodzie mieliśmy z cztery, pięć, siedem stopni nawet było, więc chłodno. No a na szczycie przez to, że wieje, że nawet jest odczuwalna minus trzy, minus pięć stopni, więc jest ciekawie. No nic.
Ale damy radę.
Ruszamy w drogę. Kolejną fantastyczną rzeczą w Nowej Zelandii jest to, że no nie ma co ukrywać, ale Nowozelandczycy są mistrzami tego, że potrafią układać, stawiać ławeczki w cudownych miejscach z przepiękną panoramą. Coś pięknego. Tak można żyć. <laughs> Zadyszani, wymęczeni, ale dajemy radę chyba, co?
Ty tak. <laughs> Ja też troszkę mniej.
Nie no, widać, że już jak trzy miesiące, dwa miesiące tutaj chodziłem po tych szlakach, to czuć się jednak wzrost tej kondycji, jednak, że już z każdym szlakiem w jakiś sposób idzie nam lepiej. Za niedługo będziemy na tysiąc pięćset metrów, szczyt ma dwa tysiące pięćset osiemnaście, Więc no, więc może jutro zdecydujemy się na, na ten szczyt, na szczyt wulkanu. Pan trochę nas tutaj, e, którego spotkaliśmy po drodze, dodał nam trochę więcej morali, motywacji, że powinniśmy dać radę bez problemu. No i też w ogóle przyjemna rozmowa, w ogóle tutaj poznanie właśnie tych, lokalna społeczność dużo ma do opowiedzenia, dużo ciekawych historii. W każdym razie jak właśnie zobaczymy e, zdjęcie z kosmosu, tudzież właśnie zdjęcie satelitarne, jest to niesamowite, bo jest idealnie równe koło praktycznie. <laughs> Tutaj y, szczyt Taranaki jest jakby tym centrum. E, no i jakby ktoś wziął e, cyrkiel, e, praktycznie na tym szczycie postawił tą igłę i obrysował te sześć mil jakby wokół.
Wokół.
No i faktycznie jest idealnie na bazie koła to zrobione, ale oczywiście to tak powstało, że to jest teren Parku Narodowego, wcześniej było to bardziej zarośnięte, no więc z góry to już wygląda fenomenalnie, a jesteśmy dopiero na tysiąc dwieście do tysiąc trzysta metrów może nad poziomem morza.
Może będzie na filmiku widać, spróbujemy może jeszcze ująć to, że po prostu tak widać ten kształt koła gdzieś.
Zarys, zaraz praktycznie widać tę granicę. I jutro może ze szczytu pokażemy, jak będziemy wchodzić na szczyt, to jutro może wam pokażemy.
<laughs> Zrobimy trzysta sześćdziesiąt ze szczytu nagrania.
Tak jest, jak dobrze pójdzie, to, to, to nagramy i pokażemy wam, jak to wygląda.
No, dowiedzieliśmy się, że w okolicy tutaj bliskiej y, wielu Polaków y, właśnie wszystko się łączy, bo tak naprawdę kilka dni temu byliśmy w Muzeum Narodowym, y, czytając historię właśnie
Wellington, Polaków skąd się znaleźli w Nowej Zelandii.
tutaj jest okolica jakiejś dużej społeczności polskiej, która no co prawda nie mówi po polsku, ale gdzieś tam nazwiska zostały i usłyszeliśmy, że wyglądamy, <laughs> jakbyśmy byli z ich rodziny, więc gdzieś tam ta, ta polskość.
No i też ten pan po polsku mówił te nazwiska, w sensie widać, że tam trochę znajomych właśnie ma i że w sensie te nazwiska polskie wymieni.
Tak. Bielsko brzmiące z tą końcówką ski.
My się szykujemy, jeszcze pod chatką zrobimy sobie pit stop na jedzenie e, i ruszamy dalej, potem już troszkę e, tutaj w drugą stronę idziemy. Dobra. <laughs>
Chodźmy.
I tak, moi mili, już schodzimy w dół. Cudowna pogoda nam dopisała. Zresztą, jak widzicie na nagraniach, było to coś fantastycznego. No, mogliśmy podziwiać pełną panoramę w całej okazałości, więc no coś, coś no, fantastycznego. Już powtarzam się, brakuje mi słów, żeby to wszystko określić. A, no i teraz już schodzimy sobie prosto do naszego Wanisława. Zrobiliśmy małą pętlę, tak jak wspomniałem, już dziewięć kilometrów mamy w nogach. No, pochillowaliśmy sobie na górze, chyba z dwie godziny żeśmy Moni chyba posiedzieli, co? Na, Z dwie godziny na samym jakby tutaj przy prywatnym schronisku klubu alpejskiego, więc było wybornie, bo nie wiało, słoneczko grzało, można było się zrelaksować, a teraz normalnie jak w Śródziemiu i klimat taki trochę bardziej mroczny i taki tajemniczy, można powiedzieć. Więc e, stosunkowo luźny szczyt, e, w sensie luźna pętla, luźne podejście. E, no a czy luźny szczyt, to, to się jutro okaże, bo zrobimy przymiarki i zobaczymy, czy e, pogoda dopisze i wejdziemy na ten szczyt. E, warunki są obiecujące. Widoki to już w ogóle, no trzeba tutaj przyjechać i samemu tego, tego doświadczyć. Co ciekawe, nie ma tutaj też takiego ruchu ku zaskoczeniu na Freedom Campingu, gdzie tutaj śpimy pod bazą Visitor Center. Tych samochodów wczoraj, dzisiaj w nocy niewiele było, jeśli chodzi o kampery, więc nie jest to może aż tak popularne miejsce, co się okazuje. W każdym razie, no widoczki, a w ogóle, tak jak już wcześniej wspomniałem, perspektywa podziwiania tego z góry, e, poziom zalesienia tutaj i jak to ładnie, idealnie wygląda wszystko, no robi po prostu wrażenie i myślę w ogóle, że z miasta tutaj i z okolic można po prostu podziwiać tą górę, jeśli ma się e, dobry dzień, cudne warunki atmosferyczne, to można po prostu z daleka podziwiać ten szczyt i robi na pewno wrażenie. Można, tak jak wcześniej wspomniałem, trochę przypomina mi to samotną górę, jeśli chodzi o Hobbita, więc ma to swój jakiś klimacik. Widzicie, cudna ścieżka też, e, ciekawie się tutaj schodzi, więc było warto. <laughs> Na szybko Wam pokażemy taki hol zakupowy, który no już podróżujemy tu dwa miesiące po Nowej Zelandii, więc już troszkę kupiliśmy rzeczy do różnych rzeczy, posmakowaliśmy, popróbowaliśmy. E, więc też teraz opowiem Wam szybko o cenach, mniej więcej co ile kosztuje i, i też e, takie najciekawsze, najciekawsze smaczki, można powiedzieć, wyjmiemy z tego. Dolar, mamy dolar nowozelandzki, to trzeba pamiętać o tym, każdy sobie potem przeliczy. Jeden dolar nowozelandzki to dwa czterdzieści, dwa pięćdziesiąt, zależy od wahań kursu. Generalnie zaczniemy od świeżych zupek. Ciekawa sprawa, jeśli chodzi o takie kamperowanie, świeże zupki. Dzisiaj właśnie wjeżdża e, zupa mushroom, czyli pieczarkowa e, z soczewicą. Soczewicą. Takie zupki kosztują średnio sześć dolarów. E, są pożywne, takie na szybko, jakby obiadek, żeby sobie zorganizować. E, I wszelakie puszki, groszek, kukurydza, Różne odmiany strączków, tak często gęsto kupujemy te puszki sobie jako dodatek do różnych jeszcze naszych posiłków. No i kosztują one od dolara do trzech dolarów. Więc dzisiaj taki miks na szybko, jeśli chodzi o obiad. Takie cuda różnego typu, które ratują nas i, i uwielbiam osobiście ja, bo muffinki są i chlebek bananowy. Ten kosztował pięć dolarów, pięć pięćdziesiąt w sumie. No i chleba bananowego zazwyczaj lubimy sobie przesmarować dżemikiem malinowym i, i jest to fajna przekąska w góry przede wszystkim. Tutaj jest taki warzyw, kolba kukurydzy. W Pack and Save kosztuje ona dolara, czyli dwa czterdzieści, dwa pięćdziesiąt. Prażone orzeszki w karmelu, te akurat z miodem, osiem dolarów taka paczka kosztuje. Myślę, że fajna przekąska, e, jeśli chodzi o góry, o szlak też. No i po prostu jak w drodze jedziemy, gdzieś podróżujemy, gdzieś się kręcimy, to takie orzeszki w karmelu. Piękna sprawa. W sklepie nakłada się na wagę, e, do woreczka, możemy naładować ile chcemy. Fajne jest to, że jest ogrom, spory wybór, jeśli chodzi o takich różnych orzechów, e, migdałów. No jest tego chyba ze setka, setka do wyboru, po prostu oznaczacie, piszecie numerek, potem to pani na kasie łatwiej nabić. E, więc też ciekawa sprawa, że można tego, no w Polsce też to coś się takiego pojawia, ale nie wiem, czy aż w takich ilościach. No ja jestem fanem muffinek, więc praktycznie co rusz jakieś muffinki wskakują. E, tu akurat mamy cztery sztuki różnego typu. sześć dolarów one kosztowały, sześć dolarów, ale jakie duże, jakie ogromne, jakie pyszne oczywiście. E, zazwyczaj bierzemy double chocolate. E, tutaj akurat by w miksie Pack and Save miał coś innego, e, więc e, też fajna sprawa, bo bierzemy to sobie często na szlak, e, jako takie po prostu poprawienie moralów e, i humorów. A taka muffinka na szczycie smakuje idealnie. <laughs> E, Monia przez to, że e, nie trawi, jakby nie może jeść e, jakby glutenowych rzeczy, więc zaopatrzyliśmy się w chlebek bezglutenowy. osiem dolarów chyba kosztował, kochanie, nie? Ten chlebek, więc no dość drogo, ale no jeśli są takie potrzeby, to trzeba zainwestować, żeby jednak pomóc swojemu zdrowiu i lepiej się czuć. Śliweczki, o tak może będzie ładniej. Eee, śliwki kosztują zazwyczaj od siedmiu, sześć, siedem, osiem dolarów za kilogram. Nektarynki yellow kosztują też po sześć, siedem, osiem dolarów za kilogram, więc wydaje mi się, że też spoko, tym bardziej, że sezon dużo świeżych warzyw i owoców jest dostępnych tutaj w Nowej Zelandii, więc korzystamy w pełni. I jeszcze coś najważniejszego, czekolady nowozelandzkie. E, uwielbiamy z Monią też e, na szlak, na poprawę morali są idealne. Te akurat kosztują po pięć a siedem dolarów. Te akurat jest bardzo ciekawą czekoladą. Wszystkie są produkcji nowozelandzkiej. Z racji tego ta jest ciekawa, bo te bułeczki są bardzo popularne w Nowej Zelandii. Na każdym sklepie, w każdym sklepie można je dostać. Te akurat o smaku Pomarańczy, e, mlecznej czekolady i właśnie no coś, coś fantastycznego wydaje mi się. Owoce leśne z miodem i nugatem, czyli z migdałami, tak, dzięki.
Migdałem.
Coś takiego szalonego też galaretka, czekolada z galaretką, białą czekoladą, tu tak fajnie wygląda, biała czekolada, galaretka w środku, to dla mojej siostry. No i coś takiego bardziej lokalnego wydaje mi się, na sam koniec zostawiliśmy Hokey Pokey Crunch. E, czekolada z miodem, z kawałkami miodu, więc e, takie to czekoladki żeśmy zabrali jako w formie pamiątki też dla naszych rodzin.
Czekolada ile waży?
dwieście pięćdziesiąt gram. To już mo-
Czyli to są prawie dwie i pół czekolady takiej polskiej, albo nawet i więcej.
nie. E, czy coś jeszcze o nim chcemy powiedzieć o naszym holu zakupowym? Generalnie to były takie...
Że to nie jest typowy hol zakupowy.
Właśnie, to, <laughs> że to są tylko dodatki tak naprawdę do naszych wypraw.
<laughs>
E, oczywiście no, wydajemy ponad sto do stu pięćdziesięciu dolarów czasem na nasze zakupy. E, I tu są arbuzy, banany, dużo owoców, warzyw również, przez to, że jesteśmy wegetarianami, nie jemy mięsa, więc tutaj uzupełniamy naszą dietę właśnie bardziej e, no, zielono, kolorowo przez te warzywka i owoce. Tym bardziej sezon cały czas trwa, więc e, fajnie to wykorzystać. Na Islandii ciężko z takimi owocami i warzywami, tym raz, że jest drożej, wszystko jest sprowadzane na Islandię, a tutaj w Nowej Zelandii jest sporo tych produktów własnych jakby i e, no można poczuć, nadrobić trochę lata e, z Islandii tutaj w Nowej Zelandii. Będę kończył już i zabieram się na obiad, za zupkę, a potem jakiś obiad jeszcze musimy zmajstrować. Chyba bakłażana mamy pewnie z ziemniaczkami albo z ryżem czy coś dobrego, więc przyjemności.